No nie. Dzień dobry. Ja chciałam prosić o pomoc. Utknęłam w magazynie i nie mogę się wydostać. Y, tak, tak, tak. Ja prześlę Państwu adres na maila. Jak długo? Do dwudziestu minut, dobrze. To czekam, dziękuję. Janek? O której będziesz? O dziesiątej. Okej, słuchaj, wiesz co, przyjedź jak najszybciej. Zacięłam się w magazynie. Tak, ślusarz już jedzie. <laughs> Spokojnie, mam co robić. No, sprawdzę zamówienia. No pa. Aha. Jeszcze limonki i sok imbirowy.
Cześć, już jestem, jest już ślusarz.
Świetnie, to do roboty.
Yy, Słuchaj, właśnie przyjechał przedstawiciel z hurtowni po twoje zamówienie, co teraz?
Idź i włącz drukarkę na barze, ja ci zaraz wydrukuję zamówienie.
No i co? Gdzie ma pani klucze od tego interesu?
To jest mój klucz do interesu.